Poważnie. U, dziura. Kolejna. Hi, hi, hi. A tam skoczyć? Nie, pójdę na górę wpierw. Okej. Okej. Jestem gotowy. Na to, żeby zebrać ich trochę rzeczy. Tak. O, to była ciężka sprawa. I schodzimy jeszcze teraz. Ui! I... Okej. Rozumiem, że mam skoczyć tutaj. Yo! No. Yo! No kur... Yo! To będzie boleć. O, moje biedne nogi. Hop. Czy jestem kurwa jakiś Terminator? No to wygląda. Zejście na dół? Nie. Zejść, pójście w prawo? Też nie. Co to? Miny. Okej. Tutaj? Apteczka. Okej. Pistolet. Nie używam. A, i tak mamy zejście na dół. Ale, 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 ale zebrałem broń. Patrzę na ciebie, patrzę na ciebie. Wiem, że to zasadzka. Jednak nie. Tu nie było latarki. Jestem w ciemności. Jestem... A. Wow, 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 wymiana granatów. Au! Chyba oderwało mi ucho. Pamiętasz, że ty miną na odległość? Chcesz znowu? Patrz. La, la. Wow, ta nie wyszła. <laughs> O, o. Nie widzisz mnie? Mnie tu nie ma. Za to giniesz. Upadłeś? Powstań. Powerade. I trochę ołowiu i wybuchających beczek. Ha! Ha! A ty chuju. Jesteś tu. Skończyły mi się apteczki. Fuck.
Hmm, gdzie by tu teraz pójść? O, apteczka. Dziękuję. Dziękuję. Chyba przestanę używać shotguna, wezmę penetrator. Panie penetratorze, dziękujemy. O, mina. Chyba się... Nie, przecież wybuchła. Myślałem, że się nie załadowała i została... Co to kurwa było? A ty! Ej, wiesz, że teraz ty też się nie wydostaniesz? Śmieszna zabawa, wiesz? Hej. Idź w tamtą. Głupi komputerze. To się nazywa się ze stali, żeby tyle dostać po nich. Okej. O ty suko, teraz się nie dostanę tam. Nie, dwa penetratory. Nie, to nie jest penetrator. Moja snajperka elektryczna. Jebaka. Chuj. Cipa. Może... Do mnie? Macie mnie zabić? Macie. No. <laughs> Au, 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 au. Podpaliłem się. A ty co? Slajd. Śmielutko, stary. Poczekaj, że sobie zejdziesz. No. Już nie? Okej. O, są drzwi. Jej, moje. Ups, ups, ups. No dobra. Cześć. I ty. I ty po dupie. A, padliście. To dobrze, to dobrze. Tego się spodziewałem po was, panowie. Dobrze wykonaliście swoją robotę, tak? Cholera, łązę. Tak, panowie? Dobrze leżycie. Dostajecie medal. O, shit.
She's close now. Her presence is strong here.
Eee, czyli dostanę wpierdol od niej, prawda? E, lepiej nie. Kurde.
Zabiję tą Almę, jak tylko ją spotkam. Się będzie bawić takie dziecko ze mną. Hej. To jest kuloodporne, cholera. Au! Co to było? Coś mnie ostro odrzuciło. Co to masz za broń? I czemu ja jej nie mam? Au! Nie będę się z tobą tak caskać. Au! To bolało. Przyjął mnie do ściany, skubaniec. Ech, daleko jestem. Niedaleko. Okej. To wiem, co mam robić. Przynajmniej. Chyba. Ty tam się chowasz? Ty tutaj giniesz. Masz prosto w jajca. Dziękuję. Jeszcze jeden z was był. Gdzieś się chowasz, prawda? Wtedy mnie złapałeś. Byłem nieczujny. Nie wiedziałem, co za bronie macie. Dobra. Okej. Chcę to. Oh, shit. Wow! Kałabanga! W sumie to mógłbym, mógłbym sobie wziąć jeszcze ten miotacz, miotacz cząsteczek, ale... W sumie... Skoro jest go tu tyle. No co mi rakietnica? No, proszę. Jesteś dziwną rakietnicą. Tego nie używam, tego nie używam. To mam karabin. Eee, tą dziwną broń. Nie pamiętam, jak się nazywa teraz. No, ale... Drabina. Drabina. Dziękuję. Zobaczmy, jak to działa. Testing time. Up. Hello. Hello. Chyba się nie przyda w małych pomieszczeniach. Hello. Hello. Halo! Cisza. Spokój. Nic się nie dzieje. No to cholery. A...
A P C patrol cars are approaching from the west.
I got a feeling this situation is about to blow up.
Naprawdę? Co ci o tym mówi? A ilu ich jest? Halo? Do cholery. Znikąd kurwa pomocy. Gdzie ja jestem? Ech, przez tego save'a się musiałem obrócić. Cisza i spokój. Nic się nie dzieje. Coś tu wyskakuje? Też nie. Tu? Dobry plan by to był. Wow! Ty! Ty! Za blisko! Jesteś za blisko! Gdzie twój kolega? Gdzieś tam. Małpo! Popsułem ci niewidzialność. Dziwne spotkanie. Cześć chłopaki. Jeśli chcieliście wpaść, to było trzeba uprzedzić. Myśmy się jakoś zgadali. Albo zadzwonić przynajmniej. Ale nie wchodzi przez okno! Szybki jesteś. Ale ja mam zwolnienie. Ha, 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 ha! Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Jestem twoim Nemezis. Uciekaj! To znaczy teraz już nie żyjesz, więc nikomu nie przekażesz pewnie także, żeby uciekali. Więcej dla mnie! A ty skąd się urwałeś? Ze szkoły akrobatycznej? Cholerne baletnice. Tam jest chyba czasami? Nie. Chwila. Światło? Wyłącz światło. Światło? Wyłącz światło. Światło? Wyłącz światło. Światło? Wyłącz światło. Wyłącz. T, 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 t. Niedopracowane gry rządzą. Wydawało mi się, że go słyszałem. Już poczuję jego rękę na tyłku. Przeciwni zabójcy. Ej, pomogę wam! La. Au! Strzelaj w nich! Oni są gorsi. Hm. Nie. Ilu ich tam jeszcze jest? Ej, co do mnie będziesz strzelać? Niewdzięczny kutas.
Masz niewdzięczniku. Ja tak z tobą mogę się bawić cały dzień. O, nie macie. Niewdzięczny kutas. Ja tu nie pomagam, oni do mnie strzelają. No, co to za wychowanie, co to za kultura? To brak kultury. Człowiek pomaga, a jeszcze obrywa bardziej. Hop. Tu coś jest? Nie ma. To jest moja apteczka. Dziękuję. Zawsze się tak zastanawiam, dlaczego przeciwnicy nie wezmą tych apteczek, żebym nie miał życia. Tak sobie leżą, wiszą. A ci? Ha. O, jest jakaś apteczka, może ją weźmy, to pomożemy swoim. Nie, ale po co? Skoro znowu, zostaw ją. No dobra. No i wtedy ja znajduję apteczkę. Au! Głupi po nocy samochód. Dobre, nie. Hej. Jestem szybszy od ciebie i twoich rakiet. Wiesz o tym? Rakiety ci. Kurwa. Nie pomogą. Nie pomoże. Nic ci dzisiaj nie pomoże. Uciekaj, robocie! W ogóle... Mam zawsze mnie zastanawia. Tam w środku jest człowiek, czy ja strzelam do ciebie? No. Czy kto to steruje? No, coś ci odpadło. Mogę to wziąć? Proszę. Ktoś z tobą steruje. Moja odpowiedź została wyjaśniona. Tfu! Moje pytanie zostało odpowiedziane. <laughs> Moja odpowiedź została wyjaśniona. O, ja głupi. O, shit. Ej! Pancerze, apteczki. Nie, tylko wy. Lubię was! Fajnie krzyczycie. Lol. Hej, może nie. To jesteś biały. Ty też jesteś biały. Klon. Klon. Nie, nic nie ma. Fuh. Widzę tajemnicze przejście. Jaskinia Batmana. Naciskam. A, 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 bo ja... Wow. <laughs> To wszystko moje. No dobra, penetrator, penetrator. No ta broń była trochę bezużyteczna moim zdaniem. O, to podglądajmy. Nic się nie dzieje? A tu nie żyją, czyli tu byłem. I mnie nie zauważyli, że przychodzę.
Kruki. Ja chcę zjeść chińszczyznę. Chodźcie, kruki. Wrony? Czymkolwiek jesteście? Eee, nie podoba mi się to.
Glad to hear it. Thanks for the help.
Okej. Przydałaby się jakaś pomoc, wiecie? Dobra. What the fuck? Wow, mamo! Co ja tu robię? Gdzie ja? Ew, ew! Jeszcze jakiś? Nie, tylko ja. Dlaczego mam problem ze wzrokiem? Przecież miałem dobry wzrok. Nie musiałem nosić okularów. O, nie mogę się wydostać. Aaaa. What the fuck? Jak? Ale... A, ta. A, Okej. Szybciej? Przepraszam. Patrzę, lewo, prawo, lewo, prawo. Znowu ty. O, o. Gdzie? Eee! Gdzie, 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 gdzie? Eee! Ew. Jesteście... O. Już pojechałem? Tak? A, dopiero teraz. Co to było? Co żeście mi dali wtedy, kiedy umarłem? Znowu się za mocno wziąłem w głowę. Wow.
I want you out of there as soon as you got Wade and the girls. Get them back to base so I can debrief them in person.
Dobrze.
Good luck in there.
<laughs> Dzięki, przyda się.